Łatwe i szybkie gotowanie to czynność, o której marzysz? Płyta indukcyjna AEG IKB64410FB sprosta Twoim potrzebom. Zamontuj swoją płytę gdziekolwiek chcesz. Możesz zastąpić dowolną płytę elektryczną lub gazową płytą indukcyjną AEG. Jej instalacja jest niezwykle prosta i dzięki opcjonalności Slim-Fit można ją zamontować nawet w blacie 12 mm. To prawdziwa gratka dla każdej kuchni. Sterowanie ustawieniami płyty jest bardzo wygodne i intuicyjne. Elementy sterujące są umieszczone z przodu płyty. Możesz więc stale kontrolować parametry gotowania i w razie potrzeby zmienić je bez przeszkód. Potrzebujesz szybko uzyskać wysoką temperaturę? Funkcja wzmocnienia mocy sprawdzi się doskonale. Szybko podgrzej jedzenie i ciesz się posiłkiem, nie tracąc czasu. Potrzebujesz, żeby Twoja kuchenka przypomniała Ci o czasie gotowania? Włącz funkcję Stop and Go, która poinformuje Cię o upłynięciu czasu, a gdy nie korzystasz z pól grzewczych, używaj jej jako zwykłego minutnika. Zapanuj nad zapachami w Twojej kuchni dzięki opcji Hob to Hood, która zdalnie połączy pracę płyty indukcyjnej z okapem. Na podstawie wybranych przez Ciebie parametrów gotowania praca okapu zostanie dostosowana do potrzeb. Nie musisz już pamiętać, żeby go włączyć i zastanawiać się nad mocą wciąganego powietrza. Dodatkowo możesz zadbać o porządek w kuchni nawet podczas gotowania. Obszar poza powierzchnią Twojego garnka pozostaje chłodny, możesz więc zmyć zabrudzenie powstałe podczas pracy. Nic nie przywrze ani nie przypali się. Płyta indukcyjna AEG IKB64410FB. Gotuj sprawnie, szybko i efektywnie.